Cześć, tutaj Bobek i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Need for Speed Underground 2. To jest oczywiście Max ze mną. No. Zapraszam do oglądania mojego ulubionego draga, którego oczywiście nie umiem <laughs> dalej przejść. Kurde, nie idzie, a już go przechodzę chyba, nie wiem, milionowy raz. No good. Tutaj nikt nie wyjechał? Czy? Źle mi się klikło.
No.
Chciałem dopierdzielić nitra. O, super. Co?
Dobra, tylko teraz spokojnie sobie dojedź, nie wiadomo.
No, nareszcie, nie no.
Okej, dobra, witam was ludziska. Teraz ja się z wami przywitam, ponieważ wiecie, no tak musiałem sobie poczekać, aż Bob to przejdzie, dopiero wtedy chciałem się z wami przywitać, czyli teraz otóż.
No.
Taka technologia, okej, stoper cały czas działa.
No.
Widziałem, że Bob tam jechał ponad 300, czyli Bob miał oczywiście lepszy samochód, tylko nie umie tego wykorzystać. O kurwa, gwiazdek w pizdu i trochę. Dobra, zrobimy, czekajcie, gwiazdki sobie odjebiemy i odjebiemy sobie jeszcze ten, o, bo chcę sobie, tak, to jednak się nie myliłem i jest tutaj URL.
O.
Oczywiście sobie go zrobimy. Aha, i znaczy dużo mamy, znaczy może nie dużo, ale właśnie nie nagrywam teraz często innych gier, ponieważ nie mam klawiatury swojej. I pożyczyliśmy to teraz od Bobka, więc nagramy trzy odcinki z Need for Speeda i znowu nie będę nagrywał nic poza tym, tak więc lekkawa lipa jest.
No właśnie.
Ale trudno się mówię! No tak czy nie, bo...
No tak, no.
Dokładnie. Tak więc mam nadzieję, że w tym odcinku przynajmniej dojdziemy do następnego miasta. Fajnie by to było, jakby nam się to udało oczywiście.
No. Zostało to ile? 4, 3 czy 4 wyścigi URL.
No i dużo gwiazdek. Z gwiazdkami będzie dużo jeżdżenia.
No.
Nie wiem, czy URL. Jest jakiś URL?
No nie pojawił się tam na lotnisku, czy już gdzieś zrobiliśmy go?
Nie wiem. Zmieniłem też te wloty u góry, jeśli jakbyście nie zauważyli. Które no lepsze są na pewno. Ogółem mi się nie podobają. Chciałem to zmienić na jeden. Ale straszny duży spadek jest właśnie z tą gwiazdką, więc zostawię te dwie teraz takie, jakie są. Mówi się trudno. Nie wiem, no na pewno wygląda to lepiej niż wyglądało poprzednio. Znaczy no mi, bo wy to tam możecie, nie wiem, jak wy to odbieracie, ale jeden chuj, no tak czy nie, bo...
No tak.
Aha, to jest tutaj, okej, jaki? Okej, jedna tylko pętla tam jest.
No.
Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle.
No i jak mówiłem się to z lotem, to mi się teraz przypomniało, bo wcześniej zwróciłeś uwagę, że te lusterka też są takie coś krzywe, nie?
No ale pierdolę, kurwa, to nie widać z góry.
No, tak, od tyłu to lusterka to coś tutaj fajne, nie? Nawet.
Ty, skręcam kurwa na lewo jak mogę, tu hu. Aha, i ogółem, kurde, wiecie, nie moja klawiatura, to się tak zawsze człowiek przyzwyczai się tylko do swojej klawiatury, więc muszę ją tak, wiecie, ogarnąć.
No. To moja jest tak troszeczkę węższa niż standardowe klawiatury, nie?
Dokładnie, jeszcze jest bezprzewodowa. To jest zajebisty, znaczy zajebisty bajer. Nigdy nie miałem takiej bezprzewodowej klawiatury. A teraz, Bob, ja ci, wiesz, z tyłu walnę miotłą w głowę i sobie tą klawiaturę wezmę. No tak czy nie?
<laughs>
No tak.
No tak.
Ach, dobra, chyba mi się uda.
O. 3 sekundy przynajmniej.
Oj, zajebiście. No chociaż nie wiem, teraz się opierdala. Chociaż nie, dobra, goni mnie tam. Nie będę się opierdalał.
No. Kurde, 4 okrążenia. To już 2 były.
Chłopie.
Kurde, króciutkie to.
No fajny, fajny ten wyścig. Tylko ta pętla, tej pętli tutaj nie umiem wziąć, bo jest jakaś taka chujowa.
I dwie. Ile to masz? O, 4 sekundy do łapy.
Nie no stary, no patrz co ja mam za samochód w ogóle.
No, w sumie na maksa, nie?
No. Coś odblokuje, nie kurde, to ja będę odwijać. Oh, fucking spiel.
Jest ten turbo, jeszcze kolejny poziom, czy już nie?
Nie, chyba turbo właśnie są dwa tylko. Wszystkie inne części są właśnie z trzeciego zestawu, ale turbo wydaje mi się, że nie ma. Chociaż mogę się mylić oczywiście, nie? Każdy jest człowiekiem.
No, raczej tak.
Może to miało inaczej? Nie, dobrze jest.
No, dobra, no to.
Nie no, chciałem powiedzieć po prostu, że każdemu człowiekowi się zdarza jakiś błąd, tak?
No.
No, a to, że każdy jest człowiekiem, to też jest dobrze.
<laughs> To raczej dziwne, jakby był kimś innym, nie? <laughs> Niż człowiekiem.
Jupi, okej.
No, szybciutki.
To jeszcze będą zmiany co do 350, ale to spokojnie. Mamy 5 minut, okej. Mamy jeszcze tam, widziałem sprinty na pewno. Więc to sobie, o właśnie, tu mamy od razu sprinta. Nie, jak ja tego kurwa nie lubię.
No, jestem rower.
Dobra, odhaczymy sobie już to. Aha, to trzeba jechać. A nie. Czekajcie, zrobimy od razu... Nie wiem, tu bym pojechał do tego zielonego, ale pojadę tutaj do gwiazdki, bo niektóre gwiazdki mogą być od razu zrobione, kurwa. Złamała się ty.
O, kurde, kawkę mam.
Będzie, że... Będzie... Nie będzie, no ja, dobra, zrobimy, no. A, minuta 20, to nie jest daleko. Kurde, nie wiem, czy sobie właśnie poradzimy, jak jest kurwa 7 gwiazdek, 1 URL.
7.
No tak, no, nie wiem ile, ale tak podkreśliłem, no w pizdu.
<laughs> No, 6, 7 jest.
5 a 7 to jest dla mnie bez różnicy, i tak dużo i tak.
No, a jeszcze jedna tam u góry mapy, nie? To...
O kurwa, to nie miało miejsca.
Aha, to jakiś parking.
Nie, no to hamuję na strzałce.
I ogółem właśnie, to mi kurwa często wychodzi tutaj. Ale nie wiem dlaczego. Nieważne.
No, zostało 40 sekund.
Ha, właśnie, bo to jest na czas. Damy radę.
Mm.
To jest już tutaj. To jest już tutaj, nie ma już nic. Nie, to nie tak szło. Kurwa.
A, dobra. Spokojnie, spokojnie.
Nie, strasznie mi tutaj lata dzisiaj, ale to nic. Przejdziemy to, przejdziemy. Trzeba to... Oh shit. Blondi, Blondi, wszystko dobrze.
Dobra. Ile będzie hajsu? Z 1000.
No mamy ponad 4 gwiazdki, zobaczmy. 994, słabo.
Bo mamy ile gwiazdki?
No mówię, że ponad 4, no.
4,94, nie?
Dobra, jesteśmy tu. No to kurwa, głupie pytanie. O nie, ja nienawidzę tej na okrążenia, ale trudno ludzie, trzeba to zrobić. Nie muszę, ale trzeba.
No, lepiej teraz niż na koniec, nie?
To będzie kurwa z 30 odcinków tego. <laughs> Dobra, zahamujmy. Patrz, jak on kurwa słabo hamuje na tej strzałce na dół, ja pierdolę.
Serio?
No nie widziałeś?
No, widziałem właśnie. Shit, drugi.
<laughs>
Miejmy na 4 okrążenia jeszcze.
Ale patrz, jaką mamy maszynę. Patrzcie, znowu ten Hyundai. Czy Honda? My mieliśmy Hyundai Cop, Honda Cube. O, Hyundai.
Mhm.
Hyundai. My mieliśmy Hyundai'a, to te same naklejki miał. Co my do Hyundai'a. Tylko że on ma czerwony ten, czerwony dół, bo ma ogółem, nie?
No.
Jako cały samochód.
Ale przepraszam, to jest tak lepiej. I na autostradzie to...
Dobra, ale przejadę to jak najlepiej potrafię, serio, żeby, wiecie, nie tracić tego czasu. Już będzie wszystko na poważnie. Chyba.
Ładnie, ładnie. Na zakręcie 290. Normalnie to bym kurwa się chyba zesrał, gdybym tak jechał na zakręcie.
What? O ty skurwysynu, myślałem, że to ominę. Ale jakoś mnie to z równowagi. Z nóg, <laughs> ale to mnie z nóg nie wywróciło. Ha, ha, yeah. A, no a na autostradzie to ja się mogę ścigać, kurde. A w sumie nie mam jakiejś takiej mega przewagi jeszcze. A, to się powiem, ale to się zmieni.
No.
A, tu bym, wiesz co sobie dał, stare spowolnienie czasu. Tak jak to było w Most Wantedcie. Kurwa, coś mi się tak, nie, dobra, nieważne. Damy radę.
To się zbiera bez zakrętów, nie?
Czy damy radę? To damy radę.
No i to naprawdę.
Dokładnie, oglądałem se to wczoraj.
Serio?
No, właśnie, Bob mi mówił o Bobie budowniczym i ja za chuja nie wiedziałem, co to jest. I musiałem sobie to wczoraj poglądać.
<laughs>
No i kurde, i teraz to będę cały czas śpiewał.
Co?
Czy damy radę? To damy radę.
<laughs> Ale przetrzymana, nie? Do bajkę.
Uj, no jak każde bajki.
No ale jak się miało, kurde, 8 lat, no to się oglądało, nie?
No, ale ja takie inne bajeczki oglądałem. What the f... Dobra. Dopiero pierwsze okrążenie, 2 minuty. Nie.
No.
Ale czy damy radę? Tak, damy radę.
Tak, <laughs>
<laughs> Okej.
No, a to coś to oglądał.
Ale co, jak co oglądałem?
No weź mamy.
Jak ja bajki oglądałem?
No.
Bolek i Lolek.
O, to chyba każdy oglądał, nie?
Koziołek Matołek.
O!
No, ja takie bajeczki oglądałem, stary. Jeszcze tam Reksia oglądałem.
Dawaj, nitra.
What the Jeb, ja ponad 300 jadę, nawet nie wiedziałem.
317. 318 było.
Mówię ci, na dragu się najlepiej nitro okaże. Ty tam jechałeś ponad 320.
Ja nie patrzyłem, <laughs> tylko...
No, znaczy ja tam zerkłem, mogłeś mieć nawet więcej, nie?
No, ja tylko byle ten, <laughs> byle nie pierdzielność nic, już patrzyłem potem.
O, wiedziałem, że tam nie skręcę, dobra. Ale on cały czas nie wie, skumajcie, on cały czas jest na ziemi, on jakoś nie wylatuje ten 350, jak to było z Hyundaiem na przykład. No sam widzisz, nie? Oni kurwa odpierdzielają tam kilometrami, a my cały czas na ziemi. Grunt pod nogami. No kurde, no mówię ci, że ten, jak dawałem strzałkę zawsze to on tak fajnie hamował i skręcał. Patrz, jak robiłem coś takiego.
Może jest ta... Może jest ta strzałka w dół trochę zrypana, nie wiem. W sumie to rzadko jej używam strasznie, więc...
Dobra, nitro. Jezu, że te trzy okrążenia dali, no to trochę jest...
No. A teraz przewaga już <laughs> 22 sekundy tu.
No, żeby... O!
O, tu było perfekt.
Żeby przegrać raczej nie udaje mi się, ale to wiesz. URL, no nie, no nie zrobimy tego na stówę. No nie, nitra już nie mam niestety.
No, trzeba już minąć paru gości. Ciekawe, czy tutaj znowu wyjedzie, nie?
Trzeba się zastanowić, czy będziemy kupować Skyline'a w ogóle.
No, to się opyla.
No.
Będzie coś lepsze od 350.
O kurwa. No ja ci powiem, że nie wiem właśnie, czy... What the fuck? Dobra, zrobię sobie tak. Nie wiem, czy właśnie Skyline jest lepszy od 350. Nie mówię tego, że 350 jest moim najlepszym samochodem i wiecie, i go kurwa będę, nie wiem, bronił czy coś takiego, ale nie wiem. Ci powiem szczerze mówiąc, że nie wiem. Start ma chyba lepszy.
No. Co jest jeszcze pomiędzy 350 a Skyline'em?
Nie wiem, tam jest podobno jakiś fajny też samochód, tylko zapomniałem.
Jest jakiś Mustang tam chyba.
No jest, ale to jest... No to ja bym powiedział, no na równi, nie? Z tymi samochodami.
No. Jest sama taka elita, nie? Jakby.
No. Mustangiem no chciałem się przejechać, ale no po co? Nie, no mówię ci, że nie ma szans. Jak już mamy RX 8, RX 7, to czekaj, jakby po tym URL-u, no dobra, przepraszam, no jakby po tym URL-u się odblokował 300 Skyline, znaczy się, znaczy to wtedy znowu byśmy nie pojeździli w ogóle praktycznie 350, nie?
No, bo my kurde tym Hyundaiem jeździliśmy ciągle, nie?
No.
Więc kurde full odcinek.
A mnie to zastanawia, czy właśnie już wcześniej nie był przypadkiem w sklepie ten 350.
No, bo tym 350 jeszcze były strzałta, nie?
No.
To już mogło być wcześniej.
Jak nie więcej, Bobino.
O, dobra, ostatnie okrążenie.
I mamy 13 minut, okej. Nie, no i co mamy? Gwiazdkę, twój drag, mój UR, no, twój drag, mój Street X i moje na okrążenie. Ogółem, bo miał strasznie dużo dragów w tym mieście.
No, że 4 tam były na torach, nie? To tam mi poszło ładnie.
No, na torach jest, na torach, na tym pasie mniej więcej startowym. Znaczy było samo. Nie, nie, to jest na tej
No.
fabryce.
O, tam było już nie?
No. Ale taka prosta, tam jest fajne właśnie, nie?
No całkiem ile. No.
To tam troszkę trzeba skręcać, bo są takie.
To tu miałem, kurde, chyba w tym mieście 8 dragów, nie? Coś koło tego.
Okej, co my tutaj mamy w pobliżu? Aha, jeszcze mamy sprinta tutaj. Dobra, to sobie jebniemy oczywiście tego sprinta. I jebniemy sobie potem od razu gwiazdkę. Aha, bo ja mam... Nie, bo... Jezu, już myślałem, że mi się wyłączy, bo nie wiem. A to się nie wyłączy.
No, to jest disco. Czasami też mi się naciśnie ten start zamiast L albo coś, nie?
No i co ty mi to odpierdalasz, człowieku?
<laughs> No i pokazało na lewo, a tam widziałem po prawej, nie? O, jeszcze cash. Ty, 200.
No.
Ja.
Okej, 44 koła.
44 tysiące.
O, zajebiste, znaczy nie wygląda na ponad 3, na ponad 2,5 kilometra, Boże.
No.
Ja sprinty lubię, to już mówiłem. Jebany jesteśmy z pierwszej pozycji, coś się dzieje, ludzie, coś się kurde dzieje.
Ten start ma dobry, ale nitro jest nie.
Golf, ale golf ma zawsze dobry. Kurwa, oh shit. <laughs>
<laughs>
Te, co ty?
Pamiętasz na Street Xie, jak wtedy tego wycofałeś?
No, ale teraz ja tą 350 nie zrobię za dużo.
Zajebiście.
Z takich rzeczy, bo ona się w chuj ślizga, nawet jak masz najmniejsze opony.
O, ten tu też ładnie jeździ.
Kurwa, i zwolnił, ja pierniczę, to jest na tym poziomie łatwym jednak scumbagowe. Nitros. Nitros Bros. Skąd? A nie, to było z Mario. Dobra, pojebało mi się. Ja mówię, skąd?
Nitros Bros.
Ja mówię, skąd znam to Bros?
<laughs>
A to jest Mario Bros, a nie Nitro Bros. Nitro Bros. Oh shit. O! Dobra, dałem radę. Ile mamy? 50%. I o to chodzi właśnie w tym.
No i minutka, czyli 2 minutki będzie jeszcze. Najszybciej. Jezu, ale łamany ten wyścig, nie?
No, dużo skrętów jest. W pizdu. O nie, dobra, nie będę tutaj używał skrótu. Mini skrót tu był. Kiedyś mówiliśmy o skrótach. Znaczy ty się mnie pytałeś, nie? Czy są skróty.
No.
To tu miałeś. <laughs> I tu byś wyjechał.
O kurde mać.
No, to jest lipa, że on na takie, nie? Małe, kurde, wzgórki nie umie jechać. Kurde, się zastanawiałem, czy byśmy nie ponagrywali flat outa później.
Nie wiem, ja się z wyścigami na razie przejadłem, ci powiem, do jako nagrywanie. Bo to tak pograć to spoko, ale no nagrywać to wiesz, tu chodzi o ten komentarz jednak, nie?
Aha, no. No, no w sumie jest całkiem No.
Bo grać się fajnie gra, ja nie mówię, że w Need for Speeda mi się chujowo gra, no to znaczy no wiecie, czasami się, nie wiem, znudzi albo coś, ale o ten komentarz chodzi. <clears throat>
16 minut. Całkiem.
Okej, to sobie zrobimy tą gwiazdkę, nie?
No, już od razu zrobię.
Już nawet nie po kolei, już to pierdzielę, nie?
No, po co potem jeździć w nie?
I tak się go zmodyfikuje jeszcze, tak. A dobra, już nie będę to powtarzał, bo nie wiem ile razy już powiedziałem zmodyfikowałem. Dobra, jest kurde tutaj. Czy to jest ta ciężka w chuj gwiazdka? O nie, wiem, że jedna jest naprawdę tak upierdliwym stworzeniem, znaczy gwiazdką.
Że co, długo się jedzie?
No i tak chujowo, czasami mogłem, znaczy wiem, że raz miałem gwiazdkę, tylko że grałem na normalnym, nie wiem, czy to ma jakieś powiązanie, ale nie dojechałem parę razy, znaczy w jednym, nie? Jedna jest taka gwiazdka, że nie umiałem w ogóle dojechać do tego.
No.
O kurde. No.
No, dawaj.
Coś mało zwrotny dzisiaj nasz ten. Mało odpalony był i zakurzony trochę w środku.
No, kurde, znowu <laughs> tydzień przerwy, nie?
No. O, oj, możliwe, że to jest ten, kurde. Dobra, mamy minutkę 20.
Dobra.
Żeby tylko nie stuknąć gdzieś. Gwiazdka mi tutaj tylko, nie, żeby nie odpierniczała jakichś takich, wiecie. What the f... To jest tu już? A to nie, to zdążyłem. To nie o to mi chodziło.
Ja, jeszcze jest 5 innych, nie?
O, zajebiście jak automatycznie robią. To jest coś pięknego. Dziękuję.
No, nie trzeba się ustawiać, się nic.
Ej, skumajcie, my jesteśmy na dole.
Co, URL?
<clears throat> Nie, no, przecież Ural jest chuj daleko.
Aha, sklepy, nie? Chcę sprawdzić.
Zastanawia mnie to. Tu, dobra, zrobimy gwiazdkę stąd.
No.
Czekaj, zrobiliśmy dwie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no siedem, dobrze mówiłem.
Co, w tym zielonym chciałem sprawdzić, czy te części jednak będą.
No. Dobra, może zrobimy to. Chociaż nie, no teraz robię tego. Nie, dobra, o, flaps. Patrz, nie zrobimy tego, co było planowane na ten odcinek.
No, 18 minut.
Ja cię pierdolę. Jeszcze mi tu wyskoczy. Mamy czerwony? Mamy czerwony. No. O, szkoda. Szkoda, że nie jest automatic. No kurwa, daję enter.
Co jest, co jest?
A, Jezus Maria, jeszcze. 2:30, czyli...
Dołożyć ta?
Nie, to jest na pewno to była ta, ale chyba mniej czasu było.
Czy na normalny może tam jest 30 sekund mniej, nie?
Może jest coś właśnie, no. Kurwa mać, pięknie. Pięknie!
To autostrada się szybko będzie się śmieje.
Kurde.
Co?
Nic mówię, kurde, mało zakrętów, kurde, czyli trochę.
No, no.
No, dokładnie.
A, pomoże.
What?
Nie wiem, ona odpierdala jak zawsze. A, dałem radę i to z trudem. Pożycz mi z taką kartką. Dla rycha.
Aha, no.
<laughs> Ninja jest on.
<laughs> Dobra, teraz...
Okej. Tutaj.
Jezu, bo ta strzałka czasami pokazuje to, kurde.
No, a czasami się tak, wiesz, babuja, nie? Babuja. No patrz, no teraz nie, no, bo nie ma na przykład takiej drogi, ale właśnie jak są te cztery... No nawet mi spacja kurwa nie idzie, to no przecież to on powinien tak wślizgnąć o chłopie, żeby się zawślizgnąć. O, automatic? A nie, ja tu jechałem. I co jest? Wszystkie automatyczne, to mi się podoba, dupeczki. Nie, nie zapisałem.
Puf, włącza się. <laughs> 20 minut.
Dobra, gdzie jesteśmy? Tutaj. Bum, bum, bum.
Ta na lewo i do góry, tak? Chyba, że nas wywieje.
Dobra. Next gwiazdka, kurwa. Ale emocje, robienie gwiazdek. No, ale no.
47 koła. Ładnie.
What the f... A może będzie automatic? No, któraś musi być. Automatic!
Te, widzieliście, on to przejechał na dwóch kołach.
Stary, ja mam taką kurwa prędkość, że ja wystarczy, że dobiję do słupka zesłupionego <laughs> i kurwa... Whip! Automatic, automatic, automatic to robimy. Mam nadzieję. Dobra.
Oh shit!
Bon voyage.
Oh no.
Bon voyage, wyszeremenowane dupki.
Dwa.
2:35, jak na razie najdłuższa. Ale to jest to, Bob. Od razu zrobimy, wiesz co.
No.
No tak czy nie? No właśnie.
Tak, no.
No, gazuj. Jezus. Ile mamy? 22 minutes.
Może mieć coś wpływu to, że bezprzewodowa jak jest, to reaguje troszeczkę później niż ten przewodowa, nie?
No nie zła, no. Choć ja ci mówię, no każdy człowiek jest przyzwyczajony do swojej klawiatury. Tak czy nie?
No tak. To możesz sobie leżeć w łóżku i sobie nagrywać, nie? Przynajmniej taki bajer.
No, tylko bym nie widział.
Mhm.
Że może bym widział, ale nie lubiałbym tak. A co?
Ale łatwo się stopuje filma przynajmniej, nie? Nie musisz stać, żeby pauzę tam nacisnąć, nie? Tylko... Uuu, odleciał.
Ale jak, o co ci chodzi, nie ogarniam.
No wiesz, oglądasz sobie filma i na spacji zazwyczaj jest pauza, nie? To musisz coś wstać, nie? Albo coś. No tak to sobie leżysz, klawiatura koło ciebie, sobie klikniesz od razu.
Aha. O, widać, że Bob leń śmierdzący. Ten się wstać nie chce.
<laughs> No po cholerę, nie?
Arabowie nawet takich sprzętów nie mieli, kurde. To jest już tutaj? Nie. To jest... Ojej, żebym tylko zdążył.
Nie! O shit! Bo to trzeba objechać tutaj jeszcze.
No przecież mówię.
To jest ta gwiazdka.
Dobra, damy radę.
No, no, bo to jest blisko.
What the... Ale to już będę musiał zrobić. To już nie będzie automatycznie.
Czyli znowu gdzieś musisz jechać.
Jeszcze raz.
Będziesz znowu gdzieś jechać potem, czy się ustawić tylko?
No, że będę musiał sobie pojechać, otworzyć, nie wiem, okno.
Aha. Można okna. <laughs>
No przecież. Wszystko można, no co ty myślisz, że w samochodach nie można otwierać okien?
Można.
No przecież. Dobra, zdążyliśmy. Okej. Nie! Ale zrobimy.
Jest, to będzie dobre.
No i deszcz mi się musiał zrobić, no was pojebało, a to było tak piękny widok, nie?
No.
Do tyłu mi tu jedź. Kurde mać, szkoda, nie. Chociaż nie, zrobimy może jeden... O, zrobimy coś takiego, że jeden zrobimy... Kurwa mać, no cofaj mnie ty złomie. Jeden zrobimy, że otworzymy to. Ale chuja widać. Czekajcie. Take pit...
<laughs>
No nie!
Dawaj! Do bagażnik! <laughs> Maxi Tuning, no to jest to, dobre.
Dokładnie. Jebać jak to wyjdzie, jak nie. 994. Okej, jesteśmy tu, zrobimy to.
No.
I później zostanie, no! Dwa odcinki niestety.
24 minuty.
Te, czemu mi nie pokazuje? A, pokazuje. No, dwa odcinki, zostały dwa odcinki ludziska tego miasta, no ale ja nic nie poradzę na to.
No.
Dosyć długa seria, nie powiem. Nawet nie sądziłem, że Need for Speed tyle zajmuje, kurde. No 30 odcinków, czyli teoretycznie 15 godzin, tak?
No, w sumie.
Czyli no może być najdłuższą serią.
Jak na razie. O, shit, już myślałem, że zrobi, kurde, salto.
No.
To było <laughs> dziwne.
No mega ci. A chciałem się siebie zapytać, co to za znak. <laughs> Nie, no on świruje.
Znak pierwszeństwa.
Aha, to mówię, kurwa, co mi się to... Aha, to można się ścigać. Tym bakłażanem.
Ile, jakaś prosta tylko, czy coś?
Błagam, dajcie mnie tu gwiazdkę. Jest! O to chodzi, ludziska. Ale co jest? No to mieliście automatycznie zrobić, tak czy nie?
A te.
No, tą willę zrobimy. Ale chuj! Co się... Dobra, walić to, ja chcę już koniec. Zrobię coś jeszcze, Bob.
25 minut. Może jeszcze tą jedną gwiazdkę tam z prawej, nie? Tu.
To jest bez znaczenia, którą. Dobra, jedziemy ludziska, mam nadzieję. Nie zdążymy, no nie zdążymy. Czy damy radę? Tak, damy radę.
O jest. Teraz gdzie? Pokażę prawo, lewo.
Kurwa, patrzę wczoraj na ten odcinek, a tu jakiś ten, czekaj, co to się tam odzywało? Niebieski jakiś kurwa stworek był? Znaczy maszyna, nie? Co to była koparka, kurwa?
No.
Betoniarka to była to najmniejsze gówno, to pamiętam.
No, niebieskie to ten dźwig.
No, to ci. Ja mówię, co to kurwa jest za bajka? <laughs> Że mi się odzywają z roboty.
O Jezu, to jest betoniarka, dźwig, chyba jakaś koparka ta żółta taka, spychacz.
No nie wiem, obejrzałem jeden odcinek, przecież kurwa nie będę seriami tego oglądał.
<laughs> Jezu. Coś tam jeszcze pamiętam, jak to było. Siły, patrz jak to jest, to
Patrz, jakie chińskie napisy ma. Ziomuś! Ziomuś! No i co? I co kurwa? O. Nie, jeszcze go zepchniemy, bo mnie zdenerwował. Chodź tu, bakłażanie. A skurwysyn hardwy. O, tak jest!
nie teraz. <laughs>
Ale no gościu mocny. Oni ogółem na tym, jak chcemy właśnie go se tutaj na ulicy wziąć, o tak jest po bandzie, to jest to. Jak pcheńców to to oni są strasznie trudni do wygrania. Jak zaczynasz zawsze sobie, wiesz, musisz go na opony wziąć, dajesz enter i szybko go spychasz, nie?
No.
Wtedy ci się uda lajtowo. Ale jak dasz normalnie tak enter i się ścigasz, to jest trudno. Znaczy no na normalnym, na łatwym jeszcze nie próbowałem, ci powiem. What the...
Łamią to pokonał.
Ile tam mamy? 27 minut, dobra, zdążymy. Bo patrz, a nie! Nie udało się! Ale zdążyłem. Kurwa, wam.
No nie, no to jest.
To jest jakaś poezja. Dobra.
To fajnie, tośmy stamtąd wrócili, nie?
Bo ja mam nadzieję, że ten odcinek się w ogóle nagra. Jak nie, to wiesz, co ci czeka.
No wiem. Będzie lipa.
Wyskoczę? Nie, ale wtedy bym fajnie wyskoczył, jakby się tam nie poślizgnął o skórkę banana. Goddammit. Mamy pedetkę. Rock and drive.
Uhuhu! Myślałem, że nad znakiem przejść.
Kurwa, wszystkie znaki z drogi ten zrywam. Rock No i patrzcie, tu wystarczy, że dam mocniej spację, to on tak w chuj świruje, że to jest... Co, Bob?
Co? Ale świruję i co bo? No i co będzie, co? Wapno, kurde, nie wiem.
Czy jesteś tępy w chuj człowiekiem? A, dobrze. Znowu?
Znowu!
Nie! Jesteś poszkolowanym człowiekiem, ale chcę zdążyć do gwiazdki, więc cię zostawiam w spokoju, rycerzu Kamelotu.
<laughs> Znowu z tym rycerzem. No i będzie pół godziny.
Jak znowu?
Już raz gadałeś o tym Kamelocie.
Nie. Mówiłem o kurwa Lancelocie głąbie.
Aha! A, rycerz to jest.
No nie, dobra. Wybaczcie, że ja się na to opierdalam, ale nie chcę tego robić, serio. Znowu wiecie, tak, no dobra.
Dobra, 20.
Okej, ludziska, zakończymy sobie kolejny odcinek z gry Need for Speed Underground 2, więc mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zapraszam was oczywiście na ostatni odcinek z ostatniego miasta, przedostatniego miasta, tak więc trzymajcie się, bye bye.
Yo.